To ja bym chciał jeszcze zapytać, y, jakie życzenia chciałby Pan może złożyć uczniom i nauczycielom właśnie z okazji jubil- jubileuszu naszej szkoły?
Tak. Jeżeli chodzi o uczniów, to przede wszystkim tak, chciałbym tym wszystkim uczniom, którzy wybierają liceum pierwsze ogólnokształcące tu jako naukę w szkole średniej, pogratulować trafności tego wyboru. Na jakiej podstawie tę gratulację kieruję uczniom? Mianowicie na podstawie tego, że ta, ten, to, to, ta szkoła przecież ma już, chodzi stulecie swego istnienia. Zapisała się w środowisku naprawdę bardzo znacznie, znacznie i ma ugruntowaną dobrą opinię jako zakład przygotowujący solidnie uczniów do egzaminu dojrzałości, a także do egzaminów na, do, do studiów wyższych i, i powiedzmy do, do przyszłej pracy zawodowej. Chciałbym im życzyć mianowicie wszystkim, ażeby ta wybrana, ten wybrany kierunek studiów, a także i praca zawodowa w przyszłości dostarczyła im naprawdę dużego zadowolenia i dużych sukcesów, żeby rzeczywiście mieli okazję do tego, aby czuć się w pełni spełnionymi ludźmi, jeżeli chodzi o pracę zawodową. A jeżeli chodzi o nauczycieli też, prawda, to z kolei taką rzecz chcę podkreślić, mianowicie też specjalnie położyć nacisk na ten olbrzymi dorobek w tym środowisku, tej szkole właśnie, przez tych, te, te sto lat funkcjonowania.
Mhm.
I chciałbym, żeby nauczyciele uświadomili sobie, a oczywiście mają tę pewną, pełną tego świadomość, że kształcą przecież przyszłych lekarzy, przyszłych prawników, przyszłych nauczycieli, techników, a także i polityków. Kształcą kadry, które niedługo wszystkich nas, którzy odejdą, zastąpią. I chodzi o to, ażeby po prostu te kadry mogły spełnić to, czego nam się nie udało uzyskać. Żeby w swojej pracy mieli zawsze na uwadze to, co powiedział Stanisław Staszic. Takie będą Rzeczpospolite, jakie ich młodzieży wychowanie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.